Kontynuujemy piąty dzień zwiedzania Islandii wedle mojej koncepcji trasy Ring Road, czyli trasy wokół Islandii. A tak się składa, że wasz przewodnik z Islandii piątego dnia z reguły zwiedza okolice największego lodowca w Europie Vatnajökull. I następnym punktem Vatnajökullowych atrakcji jest kolejna lodowcowa laguna, czyli Fjallsarlon. I jest to miejsce numer dwadzieścia sześć z czterdziestu dwóch, które na trasie Ring Road pokazuje grupom zwiedzającym ze mną Islandię przez tydzień. Fjallsarlon wcale nie leży na uboczu, natomiast często jest traktowany po macoszemu przez turystów. Olbrzymi błąd, uważam, że tu należy zajechać. Niektórzy rozumują w taki sposób, że widzieliśmy już Jökulsárlon, widzieliśmy już Diamond Beach, dość już tych brył lodu leżących w wodzie. Mm, powiem tak, nie. Z parkingu przy Jökulsárlon i Diamond Beach będziecie tutaj jechać niespełna dziesięć minut, czyli to wszystko jest bardzo blisko siebie. Warto naprawdę to miejsce odwiedzić. Między innymi dlatego, że jest tutaj łatwiej o porządny obiad, przy czym miejsce, gdzie można zjeść, czynne jest z reguły tylko do szesnastej, także to trzeba sobie kalkulować jakoś, planując ten dzień. W każdym razie ja, jeżeli tego dnia gdzieś grupę zabieram na obiad, a z reguły to robię, to właśnie tutaj do restauracji, która znajduje się przy Fjallsarlon. Co do samych wartości krajoznawczo-przyrodniczych, to miejsce znacznie różni się od pobliskiej lodowcowej laguny Jökulsárlon. Lodowiec Vatnajökull znajduje się znacznie bliżej miejsca, skąd będziecie zwiedzać, niż w przypadku Jökulsárlon. Nazwa Fjallsarlon, Fjall nawiązuje do góry i rzeczywiście to miejsce jest o wiele bardziej strome, jeśli chodzi o lód schodzący z lodowca do jeziora niż w przypadku Jökulsárlon. Bryłom lodu, które odpadają od lodowca, jest stąd znacznie trudniej wydostać się do oceanu, niż dzieje się to w przypadku Jökulsárlon. W związku z tym stosunkowo częściej możecie natknąć się na dosłownie całą lagunę zapchaną różnej wielkości bryłami lodowymi. Prawdziwą wartością tego miejsca jest możliwość popłynięcia pontonem pod sam lodowiec. Sąsiednia Jökulsárlon ma pod tym kątem lepiej rozwiniętą infrastrukturę. Niewątpliwie tak jest, natomiast moim zdaniem właśnie ze wszystkich tych opcji, które są na obu e, lagunach dostępne, to właśnie wyprawa pontonem pod lodowiec jest zdecydowanie najciekawsza. Za miejsce na pontonie zapłacicie dziesięć i pół tysiąca koron, to jest stan na czerwiec dwa tysiące dwudziestego piątego.
Bardzo często głoszę teorię, że lodowce i zwiedzanie lodowców to jest sport wyjątkowo zimowy, nieletni, podtrzymuję swoją opinię, ale z daleka równie dobrze ogląda się latem co zimą. Może nie jest tak piękny lodowiec, ale jeżeli chodzi o komfort zwiedzania w ten sposób, to tutaj nie mam wątpliwości, że lato też jest super. Natomiast uwaga, nadchodzi ten moment, kiedy mówię o tym, że latem są większe możliwości związane ze zwiedzaniem lodowców niż zimą i to właśnie dotyczy tych rejsów pod lodowiec. Pod lodowiec pływacie od połowy kwietnia do połowy października. Spacer z parkingu do miejsca, skąd możecie zacząć zwiedzać, zajmie Wam około pięciu minut. Na zwiedzanie całości potrzebujecie około czterdziestu pięciu minut. Plus, jeżeli chcielibyście zaliczyć ten rejs pontonami, doliczcie około godziny. Nie wracajcie tą samą trasą, którą przyszliście z parkingu. Możecie iść wzdłuż jeziora i później drugą odnogą wyjść po drugiej stronie budynku, gdzie jest restauracja. Do kolejnego punktu na trasie, którym jest jęzor lodowca Svínafellsjökull, będziecie podróżować jakieś trzydzieści pięć czterdzieści minut.